Machiavelli nie pisał dla osób słabych duchem. Nie był moralistą ani idealistą. Był chirurgiem władzy. W swoim najsłynniejszym dziele książę nie opowiada o tym, jak powinniśmy się zachowywać w idealnym świecie, lecz jak przetrwać, rozwijać się i dominować w świecie niedoskonałym, chaotycznym i pełnym nieprzewidywalnych ludzi. A wiesz, co jest pierwszym, co niszczy twoją zdolność działania z inteligencją i strategią? Twoje niekontrolowane emocje. Gniew, frustracja, uraza to narzędzia, których inni mogą użyć przeciwko tobie. Ale Machiavelli zrozumiał coś kluczowego. Władza należy do tych, którzy potrafią kontrolować nie tylko innych, ale przede wszystkim siebie. Dlatego jeśli chcesz przestać być ofiarą swoich impulsów, jeśli chcesz przestać reagować i zacząć kierować, musisz opanować sztukę strategicznego chłodu. I właśnie to teraz zbadamy. Zasady, które Machiavelli ukrył w swoich pismach, pozwalające zbudować niewidzialną tarczę przeciwko wszelkim prowokacjom. Pierwszym krokiem, by już nie denerwować się na nikogo, jest zrozumienie brutalnej prawdy. Ludzie zrobią wszystko, by zaspokoić własne interesy, nawet jeśli oznacza to wyrządzenie ci krzywdy emocjonalnej w tym procesie. To zachowanie nie zawsze wynika ze złości, lecz z wewnętrznej logiki, która stawia na pierwszym miejscu przetrwanie, wygodę lub osobisty komfort. I chociaż możesz uważać, że niektórzy ludzie by do tego nie posunęli się, rzeczywistość pokazuje, że w określonych sytuacjach niemal każdy jest zdolny postawić własne pragnienia ponad dobro innych. To jest prastary ludzki wzorzec. Nie chodzi tu o złośliwość, lecz o obojętność, która choć bezosobowa, potrafi ranić równie głęboko. Są ludzie, którzy nie zastanawiają się nad wyrządzonymi krzywdami, bo po prostu ich to nie obchodzi. Z punktu widzenia Machiavellego oczekiwanie lojalności czy stałej empatii od innych to niebezpieczna naiwność. Jego wizja człowieka opiera się na realistycznym, niemal chirurgicznym obserwowaniu zachowań społecznych. W jego słowach mężczyźni łatwiej zapominają o śmierci ojca niż o utracie majątku. To stwierdzenie, choć wydaje się ekstremalne, ujawnia emocjonalną strukturę, która w sytuacji zagrożenia interesów stawia na pierwszym miejscu to, co materialne, ponad tym, co uczuciowe. Machiavelli nie zachęca cię do okrucieństwa, lecz do przenikliwości. Ponieważ umysł, który obserwujesz bez złudzeń, jest mniej podatny na niepotrzebny ból.
To nie oznacza, że powinieneś nienawidzić świata, ale musisz go widzieć takim, jaki jest. Gdy uda ci się dostrzec rzeczy z taką klarownością, emocjonalny szum zdrady, rozczarowania czy konfliktu zaczyna tracić na sile, ponieważ przestajesz oczekiwać, że druga osoba będzie działać tak, jak ty byś działał. Zaczynasz oczekiwać, że będzie działać tak, jak jest. Kiedy rozumiesz, że działania innych nie są osobiste, lecz mechaniczne, bezpośrednia reakcja na ich pragnienia, lęki lub niepewności, przestajesz brać to do siebie. Przestajesz reagować emocjonalnie i zaczynasz działać z zimną krwią. Ta zimna krew nie oznacza emocjonalnego chłodu w sensie całkowitego odcięcia się, lecz strategiczną pauzę, moment analizy, w którym twój umysł panuje nad impulsem. Już nie pytasz, dlaczego to mi zrobił, lecz obserwujesz, co kryje się za tym. Potrzeby, braki, ambicje. Ta osoba nie działała przeciwko tobie, działała na własną korzyść, a ty po prostu stanąłeś jej na drodze. Zamiast się złościć, że ktoś był niewierny, po prostu to zauważasz. Ta osoba stawia na pierwszym miejscu swoje interesy. Dobrze już wiem, z kim mam do czynienia i posuwasz się naprzód jak strateg, jak ktoś, kto rozumie, że większość ludzi nie kieruje się wyższymi ideałami ani niezłomnym kodeksem honorowym, lecz wewnętrzną logiką, zmieniającą się w zależności od sytuacji. To nie czyni ich złymi, to czyni ich ludźmi, ale nie możesz już pozwalać sobie na reakcje naiwne. Jeśli każdą niewierność traktujesz jako osobistą zniewagę, utkniemy w cyklach bólu. Jeśli natomiast postrzegasz to jak fakt, jak zmienną w swoim otoczeniu, możesz poruszać się z większą precyzją. Nie musisz już krzyczeć, domagać się ani wymuszać sprawiedliwości. Musisz tylko zrozumieć i podjąć decyzję. Ale jak wypracować tę zimną krew? Tutaj wkracza druga makiaweliczna zasada – symulacja i ukrywanie. Machiavelli twierdził, że książę, czyli ty, który chcesz panować nad sobą, powinien wydawać się cnotliwy, ale wiedzieć, kiedy działać z surowością. Nie chodzi o fałsz, lecz o to, by nie zdradzać swoich emocji. Nie chodzi o kłamstwo, lecz o staranne filtrowanie tego, co pokazujesz światu. Odsłonięcie wszystkiego to wystawienie szczegółowej mapy swoich wrażliwych punktów każdemu, kto cię spotka. Za każdym razem, gdy się denerwujesz, oddajesz kontrolę, pokazujesz swoje słabości, mówisz światu: to mnie dotyka, to mną rządzi. A to dla kogoś, kto chce przejąć kontrolę, jest jak otwarcie drzwi.
Jednak jeśli nauczysz się obserwować bez zdradzania swoich emocji, jeśli nauczysz swoją twarz, by nie reagowała impulsywnie, jeśli przemienisz swoje milczenie w tarczę, wtedy przestajesz być na łasce tego, co robią lub mówią inni. Zaczynasz wzmacniać swoją obecność. Jeśli opanujesz sztukę neutralnego wyrazu twarzy, przemyślanego milczenia i uśmiechu, który nie zdradza twoich prawdziwych myśli, nikt nie będzie mógł emocjonalnie cię wykorzystać. Ludzie myślą, że ich to dotknęło, ale ty wiesz, że nie, bo przestałeś reagować, zacząłeś działać. Bo zainwestowałeś czas w analizę swoich emocji, w powstrzymywanie impulsów, w oddychanie, gdy inni krzyczą, i w utrzymanie kontaktu wzrokowego, gdy inni drżą. To nie jest tłumienie, to trening, a podczas gdy świat działa pod wpływem nagłych impulsów, ty spokojnie szlifujesz swoją strategię. Twoje opanowanie nie jest brakiem uczuć, to panowanie nad nimi. To zdolność przechowywania swoich emocji w miejscu niedostępnym dla tych, którzy tylko chcą cię sprowokować. Nie przestajesz czuć, przestajesz ujawniać to, co czujesz, a to zmienia zasady gry. Bo kiedy nikt nie wie dokładnie, co cię porusza, co cię rani lub co cię irytuje, stają się ostrożniejsi. A ty pozostajesz spokojny. Oto ważny punkt, który Machiavelli zostawia między wierszami, a który wszystko zmienia. Prawdziwa siła tkwi w emocjonalnym przewidywaniu. Oznacza to, że nie czekasz, aż ktoś cię sprowokuje, aby zdecydować, jak zareagujesz. Masz to jasno ustalone z góry. Nikt nie ma mocy zmienić mojego wewnętrznego stanu bez mojej zgody. To zdanie to nie tylko piękna myśl, to zbroja, wewnętrzny kodeks, żelazna dyscyplina, zasada, która powtarza się w umyśle, aż stanie się częścią ciebie. Bo jeśli czekasz, aż nadejdzie konflikt, by zdecydować, jak się zachować, jest już za późno. Już reagujesz, już wszedłeś w emocjonalną grę, którą ci narzucono, ale jeśli twoja postawa jest z góry ustalona, jeśli wytrenowałeś swój duch, by nie chwiać się z każdym impuls emocjonalnym, wtedy działasz nie pod wpływem impulsu, lecz z opanowaniem. Nieważne, czy krzyczą na ciebie, czy cię obrażają, czy zdradzają, już zdecydowałeś, że to nie dotknie twojego wnętrza, bo twoje wnętrze nie jest dostępne dla każdego. Nie jest to zwykła lina, którą każdy może pociągnąć. To wewnętrzny mur zbudowany z najtrudniejszego materiału do zdobycia, panowania nad sobą.
Bo nie jesteś liściem unoszonym przez wiatr, jesteś korzeniem, jesteś skałą. Ta jasność daje ci przewagę, bo podczas gdy inni tracą energię emocjonalną, ty ją zachowujesz, by z precyzją zdecydować, jak działać. W momencie, gdy wszyscy są oślepieni gniewem, ty widzisz jasno, potrafisz analizować bez wewnętrznego chaosu, działasz bez wahania. Gdy inni krzyczą o szacunek, ty zdobywasz go w ciszy, ponieważ ten, kto panuje nad sobą, ma więcej siły niż ten, kto próbuje kontrolować innych. Ta stabilność nie jest przypadkowa, jest budowana i trenowana. Kiedy już ją osiągniesz, nie zależy ci, czy świat jest sprawiedliwy, czy niesprawiedliwy, dobry czy okrutny, bo nie negocjujesz ze światem swojego stanu emocjonalnego. To ty decydujesz, a ta niezmienna decyzja przemienia cię, czyni mądrzejszym, bardziej strategicznym i, tak, bardziej budzącym respekt. Bo ten, kto nie reaguje tak, jak się tego od niego oczekuje, staje się zagadką, a zagadki dezorientują, zatrzymują na moment, a wtedy ty przejmujesz kontrolę. Machiavelli ostrzegał także przed innym ukrytym wrogiem, pragnieniem natychmiastowej sprawiedliwości, impulsem do natychmiastowej reakcji zemsty, odpowiedzi od razu, tą pilną potrzebą pokazania siły, oddania ciosu, by nie milczeć. Ale uważaj, to jest to, na co liczy wróg, żebyś się zdestabilizował, obniżył poziom, pokazał swoją kruchość, wszedł na emocjonalne pole, gdzie jesteś podatny. I tam wielu polega, bo mylą impuls ze strategią, mylą hałas z siłą. Prawdziwa siła jest cicha, zimna i cierpliwa. Machiavelli mówi, nigdy nie stawiaj czoła wrogowi, póki nie masz wszystkich przewag po swojej stronie. To wymaga siły, której nie widać, ale którą się czuje. Siły czekania, siły wstrzymywania się od działania, siły obserwacji, podczas gdy inni wpadają w bezmyślne reakcje. Kiedy więc ktoś cię prowokuje, oddychaj i to nie tylko jako gest spokoju. Oddychaj jak ktoś, kto daje sobie czas na obserwację całej sytuacji, kto wie, że emocjonalną wojnę wygrywa ten, kto wybiera kiedy i jak działać, a nie ten, kto działa impulsywnie. Oddychaj jak ktoś, kto się nie spieszy, kto wie, że świat pędzi. Ale ty nie, bo zrozumiałeś, że twoja energia emocjonalna jest ograniczona i cenna i nie zamierzasz jej marnować na udowadnianie czegokolwiek. Oddychaj jak ten, kto ma kontrolę nad planszą, nawet gdy udaje, że oddaje pionka.
Bo podczas gdy inni dają się ponieść ognistym emocjom chwili, ty zachowujesz chłodną klarowność. Gdy oni szukają natychmiastowej zemsty, ty planujesz swoją przewagę. Podczas gdy oni domagają się natychmiastowej sprawiedliwości, ty przygotowujesz scenariusz, dzięki któremu twoje ruchy staną się decydujące. Bo szybka odpowiedź rzadko jest najlepsza, ale przemyślana, wyważona odpowiedź zgodna z twoimi celami ma siłę i potrafi zmienić sytuację. Aby osiągnąć ten poziom, trzeba umieć się powstrzymać. Trzeba być silniejszym od impulsu. Trzeba stać się emocjonalnym strategiem. Kiedy więc ktoś cię prowokuje, powstrzymanie się nie jest słabością, lecz siłą. Zgromadzona moc, która nie jest marnowana w przypływie emocji, moc zarezerwowana na właściwy moment. A to Machiavelli wiedział lepiej niż ktokolwiek. Obserwuj. Nie odpowiadaj od razu. Zyskaj czas. Spraw, by przeciwnik pomyślał, że wygrał. Pozwól mu opuścić gardę. Niech poczuje się pewnie w pozornym zwycięstwie. Niech uwierzy, że cię pokonał. Niech poczuje się lepszy. To właśnie wtedy staje się najbardziej podatny, bo ten, kto uważa, że wygrał, zaniedbuje swoją obronę. Opuszcza gardę, popełnia błędy, wystawia się, a ty stoisz obok w milczeniu, badając każdy ruch, odczytując każdy gest, notując każde słowo. Nie po to, by zareagować impulsywnie, lecz by skonstruować swoją odpowiedź. Jak architekt, który buduje powolną, precyzyjną, niewidzialną pułapkę. A wtedy, gdy będziesz gotowy, działasz, nie pod wpływem impulsu, nie z ego, lecz dlatego, że to idealny moment. Nie dlatego, że musisz coś udowodnić, lecz dlatego, że już wszystko pojąłeś. Bo prawdziwa siła nie tkwi w tym, kto uderza pierwszy, lecz w tym, kto czeka na dokładny moment, kiedy jeden ruch wystarczy, by zmienić całą grę. Bez nienawiści, bez gniewu, tylko ze strategią. Bo to jest zemsta prawdziwego mistrza, nie emocjonalna reakcja, lecz cichy, niszczący ruch. Taki, którego nikt się nie spodziewa i którego nikt nie zdoła powstrzymać. Nie ma wrzasków ani eksplozji, tylko chirurgiczna, niespodziewana, wyważona akcja. Podczas gdy świat działa pod wpływem rozpaczy, ty działasz z jasnością umysłu. Podczas gdy inni tracą energię na pokazy i próby zaimponowania, ty oszczędzasz ją, aż staniesz się niepokonany.
To jest esencja mocy bez zbędnego spektaklu. Moc, która rozwija się w cieniu, która nie potrzebuje świadków, która nie żywi się aprobatą. Moc, która gdy się ujawnia, nie daje drugiej szansy, a wszystko zaczyna się tam, w nieodpowiedzeniu, w obserwacji, w zrozumieniu, w wyborze kiedy i jak. Bo prawdziwa dominacja nie objawia się w widocznym zwycięstwie, lecz w spokoju, który jej towarzyszy. Ten spokój to twoja przewaga, to oczekiwanie jest twoją bronią. A kiedy w końcu działasz, robisz to cicho, ale z impetem. Impetem, który rozbraja, który zaskakuje, który redefiniuje pozycję wszystkich, bo ty nie rywalizowałeś, ty kontrolowałeś. Kolejny kluczowy punkt. Wybierz z rozwagą, kto zasługuje na twoją emocjonalną energię. Machiavelli sugeruje, że władca powinien dobrze znać tych, którzy go otaczają, ale nigdy nie przywiązywać się do swoich uczuć. To oznacza, że ty także musisz chłodno przeanalizować, kto wchodzi do twojego emocjonalnego świata. Czy warto przejmować się opinią kogoś, kto nawet nie szanuje własnego życia? Czy jest sens denerwować się działaniami ludzi, którzy nie znają twoich wartości ani twoich zmagań? Odpowiedź brzmi nie. Nie możesz oddawać swojej energii każdemu. Nie możesz pozwolić, by najpłytszy głos wpływał na twój wewnętrzny spokój, bo gdy to robisz, stajesz się marionetką ludzi, którzy nic nie zbudowali, ludzi bez wizji, bez dyscypliny, bez kierunku. Udzielanie im dostępu do twojego emocjonalnego świata jest jak wpuszczenie nieznajomego do domu w brudnych butach. Nie tylko brudzi, ale zanieczyszcza. Nie tylko przeszkadza, ale osłabia. A najniebezpieczniejsze jest to, że ta słabość nie jest widoczna. Osadza się jak powolna trucizna, aż pewnego dnia odkrywasz, że reagujesz na wszystko, tylko nie na to, co naprawdę ważne, że twoja energia jest rozproszona, nastrój złamany, a jasność umysłu zamglona. Wtedy zaczyna działać filtr, niewidoczny, ale niezłomny. Kto zasługuje na twoją uwagę? Kto zasługuje na twoje słowo? Kto okazał wystarczającą spójność, byś wziął pod uwagę jego obecność? To nie jest arogancja, to selekcja.
Tak jak strateg nie wchodzi do każdej bitwy, ty nie powinieneś walczyć w każdej emocjonalnej wojnie. Są ludzie, którzy są tylko po to, by prowokować, by wciągać cię w swój chaos, by przerzucać na ciebie swoje nieszczęścia. A jeśli nie jesteś świadomy, skończysz reagując ogniem na każdą iskierkę, aż się wypalisz. Dlatego obserwuj uważnie. Zobacz, kto do ciebie mówi, jak żyje, co zrobił ze swoimi własnymi konfliktami. Jeśli odpowiedź brzmi nic, decyzja jest jasna. Nie słuchasz, nie przyswajasz, nie pozwalasz, bo twoje centrum jest twoje, a twoja energia należy wyłącznie do ciebie. Za każdym razem, gdy pozwalasz, by ktoś nieistotny kontrolował twoje emocje, dajesz mu przywilej, na który nawet nie zasługuje. Dlatego ucz się filtrować, obserwować bez przywiązania, wybierać, kto wchodzi w twój krąg wpływów i nie pozwalaj nikomu, absolutnie nikomu, zakłócać twojego wewnętrznego spokoju, jeśli na to nie zasługuje. W końcu Machiavelli przekazuje nam najpotężniejszą broń ze wszystkich, samokontrolę jako symbol wyższości. Bo świat jest pełen osób, które reagują gwałtownie, które wybuchają emocjami, które dają się ponieść impulsom. Są przewidywalni, podatni na manipulacje, słabi. Ale gdy stajesz się tym, który nie reaguje, który zachowuje spokój, mówi opanowanie, nawet pod presją, wtedy emanujesz czymś, co osiąga niewielu, emocjonalnym autorytetem. Nie tylko cię szanują, boją się ciebie i to nie dlatego, że jesteś agresywny, lecz z powodu cichej pewności swojego charakteru. Bo kto panuje nad swoimi emocjami, panuje nad swoimi działaniami, a kto panuje nad działaniami, ten panuje nad światem. A teraz pytam cię bezpośrednio, czy jesteś gotów przestać reagować jak przeciętna osoba i zacząć działać jak prawdziwy strateg? Czy jesteś gotów wprowadzić te zasady w życie i chronić się przed wszelkimi prowokacjami, ocenami czy emocjonalnymi manipulacjami? Jeśli tak, zostaw komentarz ze słowem wdzięczność. To będzie twój znak, że jesteś gotów zmienić swoje życie od środka na zewnątrz. Polub ten materiał, jeśli skłonił cię do refleksji i podziel się nim z kimś, kto wiesz, powinien to usłyszeć. Bo zimna krew to nie brak uczuć, to pełna kontrola nad nimi, a w tej kontroli tkwi prawdziwa wolność. Yeah.